Wzruszenie i satysfakcja towarzyszyła Grażynie Gawłowskiej, współwłaścicielce firmy MAGMOD, podczas wręczenia jej prestiżowej nagrody starostwa dla najlepszej firmy powiatu nyskiego. Niniejsze wyróżnienie Nyski Syzyf znalazł się w programie Akademii Rynku Pracy z udziałem wiceministra pracy Jacka Męciny i kilkuset zaproszonych gości. Na gali byli także nasi reporterzy. A my mamy środę, dwudziesty siódmy dzień listopada. Michał Baraniewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie Wiadomości Regionalnej Telewizji Opolskie. Kontrowersje wokół obwieszczenia wojewody opolskiego w sprawie obwodnicy wyjaśnione.
czwartego grudnia zaplanowane jest ogłoszenie przetargu na wykonawstwo naszej inwestycji.
Polska i Czechy razem w Europie.
Celem nadrzędnym projektu jest stymulowanie rozwoju gospodarczego, społecznego, przestrzennego całego regionu.
Akademia Rynku Pracy to pierwsze wydarzenie tej rangi w naszym regionie. Podczas Akademii wybrano firmę roku oraz uroczyście uruchomiono program Karta Młodego Przedsiębiorcy.
Twórcą Akademii Rynku Pracy jest wiceminister pracy i polityki społecznej Jacek Męcina. Spotkanie ma formę dialogu pomiędzy pracownikami instytucji publicznych oraz przedsiębiorcami, a dotyczącym rynku pracy.
Wiadomo, że najważniejszym partnerem dla publicznych służb zatrudnienia są przedsiębiorcy, bo tylko wspólnie z nimi można pomagać osobom bezrobotnym, czy poprzez różne formy aktywizacji, czy też dzięki e, e, wspieraniu przedsiębiorczości.
Podczas Nyskiej Akademii rozmowa toczyła się wokół problemów regionu, poruszano temat braku perspektyw absolwentów uczelni wyższych oraz emigracji młodych ludzi. Dyskutowano także o dotacjach zarówno dla osób planujących założyć działalność gospodarczą, jak i mających w planach utworzyć nowe miejsca pracy. Do tej pory Akademię organizowano w dużych miastach, takich jak Łódź czy Warszawa.
Dlaczego w Nysie? Bo Nysa wystąpiła z fajnym projektem i e, tutaj go dyskutowaliśmy. Myślę, że ta e, inicjatywa na rzecz przedsiębiorczości zaowocuje fajnymi inicjatywami, ale przede wszystkim no, będzie sprzyjać temu, że młodzi ludzie, bo zwłaszcza jest to kierowane do młodych ludzi, będą się e, decydować na zostanie tutaj i na rozwój przedsiębiorczości.
Karta Młodego Przedsiębiorcy to program ułatwiający pierwsze kroki w samodzielnym biznesie założycielom firm poniżej trzydziestego roku życia.
Młodzi biznesmeni będą mogli korzystać z ulg i zniżek oferowanych przez firmy, które przystąpiły do projektu.
To jest słuszna uwaga ministra, aby to nie, było, nie był sam program, sama strona internetowa, ale też od czasu do czasu warto się spotkać i pracodawcy, którzy oferują te zniżki, i ci młodzi ludzie, którzy z nich korzystają, bo też wymiana doświadczeń jest bardzo istotna. Nie samo korzystanie z karty na zasadzie zniżek, kart rabatowych, te, które mamy ogólnie dostępne, ale też taka rozmowa, doradztwo, bo to jest najważniejsze. Musimy się tą wiedzą dzielić z młodymi ludźmi, bo inaczej będą tego doświadczenia szukać gdzie indziej, czyli poza Polską.
W wydarzeniu wzięło udział wielu przedstawicieli urzędów pracy, nie tylko z województwa opolskiego. Następnym krokiem będzie stworzenie Akademii jako platformy rozmów pomiędzy regionami, które chciałyby współdziałać w poprawie sytuacji na rynku pracy.
To wszystko musi współgrać, musimy siadać do stołu, rozmawiać i działać, bo to same rozmowy to już jest zbyt późno na, na takie jałowe y, bicie piany, natomiast konkrety, jeszcze raz konkrety.
W trakcie gali biznesu wybrano firmę roku w naszym regionie. W plebiscycie zwyciężyła Grażyna Gawłowska, właścicielka przedsiębiorstwa MAGMOD. W nagrodę otrzymała statuetkę Syzyfa.
Dla mnie, dla mojej firmy jest to niesamowite wyróżnienie i jesteśmy wdzięczni wszystkim, a ja, tak jak mówiłam wcześniej, najbardziej moim pracownikom, no i mojemu mężowi i mojej najbliższej rodzinie.
Jaki jest przepis na sukces według pani Grażyny?
Nie dać się, nie dać się nikomu, robić to, co się naprawdę wierzy, robić to, co się kocha. Ja kocham najbardziej na świecie to, co wykonuję i mam to szczęście to wykonywać. I nie patrzcie, nie patrzcie na wszelkie, że wam mówią, że ZUS to jest koszmar, to jest koszmar. Urząd Skarbowy następny, inne inspekcje, koszmar. Słuchajcie, oni muszą wykonać swoją pracę, a wykonujcie swoją pracę i będzie dobrze.
Akademia odbyła się w poniedziałek, dwudziestego piątego listopada w Nyskim Domu Kultury.
Czy Nysa będzie miała obwodnicę i co się stało? Takie pytania dręczyły od kilku dni mieszkańców Nysy po tym, jak światło dzienne ujrzało niezrozumiałe obwieszczenie wojewody opolskiego w sprawie budowy obwodnicy Nysy.
Jak przekonuje Bogusław Wierdak, przewodniczący Sejmiku Województwa Opolskiego, nic złego na szczęście się nie dzieje. Zawieszenie decyzji było zgodne z przyjętym harmonogramem prac.
Jesteśmy na etapie w tej chwili zawieszenia wydawania pozwolenia tylko i wyłącznie dlatego, że czwartego grudnia zaplanowane jest ogłoszenie przetargu na wykonawstwo naszej inwestycji. Bardzo ważna data, bardzo ważna decyzja.
Dokumentacja inwestycji trafiła już do Warszawy. Obwodnica ma być budowana w nowej projekcji, czyli projektuj i buduj.
Chodzi o to, że ta inwestycja, którą mamy tutaj za sobą na planie, e, będzie realizowana e, w zakresie przeróbek projektowych i wykonawstwa przez jedną firmę, czyli wykonawca, który wygra przetarg, będzie miał obowiązek dostosowania tej dokumentacji, już dokumentacji roboczej, do aktualnych warunków.
Obwodnica ma mieć długość siedemnastu kilometrów i położona będzie na terenie dwustu dwudziestu dwóch działek, co rodziło pewne problemy i opóźnienia. Dodatkowo pojawiły się także zmiany w pierwotnej dokumentacji.
Miejsce obsługi pasażerów zostało wyłączone z realizacji tej inwestycji oraz węzeł Radzikowicki będzie przerobiony z węzła dwupoziomowego na jeden poziomowy, jednopoziomowy. Będzie tam rondo, tak zwane rondo turbinowe. Te dwie poprawki projektowe będzie wykonywał już wykonawca robót.
Kiedy w procedurze przetargowej wyłoniony zostanie wykonawca, który naniesie poprawki oraz ponownie sprawdzi dokumentację działek, wojewoda wróci do wydania zawieszonej decyzji o zezwoleniu na realizację inwestycji drogowej.
I to jest całe sedno zawieszenia decyzji przez pana wojewodę. Musiał to zrobić i trzeba było to zrobić, bo tak zaplanowaliśmy to czternastego października, kiedy rozpoczęliśmy wydawanie Z R I D u, pozwolenia na budowę, na realizację, zintegrowaną realizację inwestycji drogowej.
Ponadto odchudzono również projekty obwodnic Niemodlina i Kędzierzyna-Koźla o kilkanaście milionów złotych, co umożliwi szybsze staranie się o środki na te inwestycje. Ponadto obwodnica Nysy skomunikuje nowe strefy ekonomiczne planowane w rejonie Radzikowic, o czym powiemy w kolejnym wydaniu wiadomości.
Polska i Czechy razem w Europie to tytuł kolejnej międzynarodowej konferencji w Nysie, której celem jest zacieśnienie szeroko pojętej współpracy w stosunkach polsko-czeskich.
Chciałbym Państwa zaprosić na konferencję, która odbędzie się dwudziestego dziewiątego listopada o godzinie dziesiątej w sali Nyskiego Domu Kultury. Spotkanie będzie podsumowaniem projektu Polska i Czechy razem w Europie. Projekt ten jest współfinansowany z środków Ministerstwa Spraw Zagranicznych w ramach programu Forum Polsko-Czeskie Wspieranie rozwoju stosunków polsko-czeskich dwa tysiące trzynaście. Celem ogólnym jest wzmocnienie współpracy sektora gospodarczego oraz stosunków polsko-czeskich obejmujących dziedziny takie jak gospodarcza, medialna i kulturalna. Realizacja celu polega na podejmowaniu działań w kierunku promocji produktów firm polskich i czeskich z regionów nyskiego i jesenickiego, jak też tworzenie strategii marketingowych i promocji w Polsce i w Czechach. Celem nadrzędnym projektu jest stymulowanie rozwoju gospodarczego, społecznego, przestrzennego całego regionu. Turystyka, kultura i mass media stanowią dziedziny gospodarcze, z którymi związany jest niniejszy projekt, a które poprzez wzajemne relacje wzmacniają się, napędzając tym samym rozwój całego regionu. Efektem projektu jest poprawa wizerunku Polski w Republice Czeskiej jako rzetelnego i aktywnego partnera. W projekcie wzięli udział lokalni przedsiębiorcy, właściciele hoteli, spa, restauracji, atrakcji turystycznych, pomysłodawcy i producenci wyrobów regionalnych, punkty informacji turystycznej i inni.
W poprzednim roku w ramach tego przeglądu na scenie Nyskiego Domu Kultury zaprezentowało się ponad dwieście aktorów z siedemnastu teatrów w Polsce. Nyskie Proscenium, bo o nim mowa, już po raz trzydziesty pierwszy w artystycznej pracy skupi młodych i zdolnych aktorów, a także mocno zaangażuje odbiorców na widowni.
Obok Folkfiesty Nyskie Proscenium to jedna z ulubionych imprez, podczas których możemy poznać wspaniałych ludzi, a mieszkańcy miasta mogą integrować się poprzez sztukę i kulturę. Kulturę w wydaniu amatorskim i profesjonalnym, choć po wspólnej pracy na scenie różnice zacierają się i to chyba największy plus tego przeglądu.
W imieniu Nyskiego Domu Kultury serdecznie zapraszam na trzydziesty pierwszy Ogólnopolski Przegląd Teatralny Proscenium dwudziestego ósmego listopada w czwartek oraz dwudziestego dziewiątego w piątek Na deskach naszej sceny wystąpią teatry z różnych zakątków Polski. Z Krakowa, Wrocławia, Opola, Kędzierzyna oraz innych. Aktorzy prezentują bardzo wysoki poziom. Sztuki będą wystawiane od dziewiątej rano do wieczora. Harmonogram dostępny jest na stronie internetowej Nyskiego Domu Kultury. Gwarantujemy niezapomniane wrażenia artystyczne. Nyskie Proscenium to od lat świetna okazja do spotkania w niezwykłym towarzystwie. Dlatego Państwa też nie może na nim zabraknąć. Zatem do zobaczenia na widowni.
Uwaga, w dniu dwudziestego dziewiątego listopada, to jest najbliższy piątek, obniżone zostanie ciśnienie wody, jak również mogą nastąpić przerwy w jej dostawie.
Kłopoty z myciem naczyń czy prysznicem mogą pojawić się w Nysie późnym popołudniem w piątek. Wszystko to za sprawą wykonania prac inwestycyjno-remontowych spółki wodociągowej AKWA w stacji uzdatniania wody w Siestrzechowicach. Problemy z bieżącą wodą i spadkiem jej ciśnienia mogą pojawić się również w miejscowościach Biała Nyska, Przełęk, Podkamień, Jędrzychów, Konradowa, Niwnica, Wyszków Śląski oraz Kubice. Prace powinny zakończyć się do sobotniego poranka.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam już w najbliższy piątek, dwudziestego dziewiątego listopada. Do zobaczenia.